Cześć, siemanko. Dzisiaj taka trochę licha pogoda, deszczyk pada, więc stwierdziłem, że może zakodujemy sobie jeszcze jedną rzecz. Mianowicie to będzie system S C B S R, czyli awaryjne hamowanie przy niskich prędkościach. W wyższych wersjach wyposażenia Mazda to ma, w niższych tego nie ma, ale można to włączyć. Więc dzisiaj sobie to włączymy. Mamy naszego Forscana i będziemy z nim działać. Nie jest to nic trudnego i fajnie to działa. Dzisiaj Wam tego nie zademonstruję, bo nie mam jakoś takich warunków, żeby Wam to pokazać, ale jak będę miał chwilę czasu i, i jakiś karton albo coś, to Wam pokażę, jak to działa. Ostatnio mi to dupę uratowało, fajnie. Przed wchodzącym pieszym za samochód, jak parkowałem tyłem i samochód się toczył powoli do tyłu, ktoś mi wszedł z tyłu za samochód, czujniki go wyczuły, zaczęło piszczeć, tutaj kontrolka zaczęła się na czerwono migać i samochód gwałtownie zahamował. Także no fajna sprawa, jeżeli przy cofaniu ktoś nam wlezie za auto albo coś. Dobra, przejdziemy na komputer i pokażę Wam co i jak. No i tu mamy naszego Forscana. Ja już mam tutaj połączonego, już Wam pokazywałem, jak to robić. Więc łączymy się z Forscanem i interesuje nas tutaj moduł I C, konfiguracja modułu, format A S build. Czytamy go. OK. I mamy wszystkie bloki. Co robimy na początku? Tak jak zawsze, zapisz wszystko. OK. Zapisało nam całą oryginalną wersję modułu. Mamy ją w folderze Forscana. Jakby coś nam poszło nie tak, to zawsze możemy do niej wrócić i ją wkleić w moduł. Także nie będziemy z ręką w nocniku. Przechodzimy do Excela naszego i w Excelu też tutaj wchodzimy w moduł I C i zjeżdżamy na dół, na sam dół. To ja już zjechałem. To jest dosyć nisko i tu jest S C B S R i tutaj nam pokazuje zero zero, że wyłączone, zero jeden, że wyłączone, ale są włączone czujniki parkowania i jeden zero włączone z czujnikami parkowania. Przechodzimy na boczek, do góry Do góry, do góry. I teraz z naszego folderu Forscana otwieramy w notatniku wszystkie dane z naszego modułu. Kopiujemy je. Tu jest dosyć sporo tego. O, znowu nie poszło. Kopiujemy. Kopiuj. Idziemy do Excela. W Excelu wklejamy. I teraz analogicznie widzimy, co mamy tu włączone, a co mamy wyłączone. Zjeżdżamy na dół. Tu nasz cały W I N. Zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy i jest S C B S R. I zobaczcie, tutaj ja już mam włączone jeden zero. Wy jak y, będziecie mieli wyłączone, to będziecie mieli tutaj zero zero. Albo jak macie czujniki parkowania z tyłu, no to pewnie będzie zero jeden, czyli tu będzie zero, a tu będzie jeden. I żeby włączyć, no to trzeba zamienić miejscami, jedynkę wpisać tu, a zero wpisać tutaj. I wtedy, jak to już zrobicie, tu się nam zmienią cyferki z tych kolorowych kafelek. I z tych kolorowych kafelek trzeba przepisać do siedemset dwadzieścia zero cztery szesnaście, czyli siedemset dwadzieścia zero cztery szesnaście, czyli to będzie tutaj, na samym dole. Tutaj przepisujemy to. I uwaga, tak jak Wam mówiłem wcześniej, hmm, pamiętamy o tutaj tym checksumie, który w module I C, w module I C zawsze nam tutaj podąża ten górny pasek checksum siedemset dwadzieścia zero cztery zero jeden, który jeżeli właśnie grzebiemy w module I C, trzeba zawsze też go przepisać. I to jest siedemset dwadzieścia zero cztery zero jeden. On się, o widzicie, stoi w miejscu i też go przepisujemy, bo on się zawsze też zmieni. siedemset dwadzieścia zero cztery zero jeden i wchodzimy w Forscana i tu mamy siedemset dwadzieścia zero cztery zero jeden i też go zawsze przepisujemy.
I jak przepiszemy to i siedemset dwadzieścia zero cztery szesnaście też te kolorowe kafelki przepiszemy. Bierzemy pisz wszystko i cieszymy się systemem S C B S R. To działa na zasadzie tylnych czujników i coś, co jest podobnego jak właśnie to hamowanie z przodu, tylko kamera działa trochę przy wyższych prędkościach, a, a to cofanie działa przy niskich prędkościach. I to jest na tyle. Także włączcie sobie, cieszcie się, pamiętajcie, że przepisujemy kolorowe kafelki stąd siedemset dwadzieścia zero cztery zero sześć i pamiętamy o checksumie, który też zawsze trzeba przepisać, jeżeli jesteśmy w module I C. Ok. No i tak jak widzieliście, sprawa dosyć prosta. Nie trzeba tutaj grzebać w wielu modułach, żeby, żeby to włączyć. Żeby to włączyć i fajnie, że takie coś można włączyć. Mazda w wyższych wersjach wyposażenia to ma oryginalnie, a w niższych tego nie ma, ale jak widzicie, można to włączyć, także włączajcie sobie i cieszcie się z bezpieczeństwa jazdy teraz przy niskich prędkościach do tyłu. A przydaje się, tak jak mówiłem, u mnie w... ostatnio właśnie chłop mi wszedł z tyłu za samochód, jak cofałem. Zaczęło piszczeć, zahamowało ostro i nie zauważyłem go w lusterkach, bo nie było widać, akurat był w takim miejscu, że nie było go widać, albo szybko przechodził, nie wiem, ale fajna sprawa. Także faj, fajnie to mieć. No i co? Pozdrawiam Was wszystkich, dajcie łapę w górę, dajcie suba, powiedzcie, piszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Ostatnio mi trochę pogoda płata figla, żeby coś Wam więcej pokazać. Muszę wreszcie założyć te felgi, żeby wyglądała tak, jak tutaj ta, ta strzała czerwona. Akurat e, felgi mam takie same, co, co prawda mniejsze, bo to są dwudziestki, a ja mam dziewiętnastki i ja mam czarne, ale to jest ten sam model. Także piszcie, co jeszcze chcecie, chcecie zobaczyć. Ja te komentarze wasze czytam, chętnie odpowiadam. Też bym chciał wiedzieć, co chcecie zobaczyć, żeby nie było nudno i pozdrawiam was ciepło. Do następnego strzałeczka. Cześć! I subujcie kanał, to najważniejsze.